Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. W ostatnich dniach moją uwagę przykuł artykuł na portalu Rynek Zdrowia, Finanse i Zarządzanie pod znamiennym tytułem Kij na dyrektorów, obowiązkowe egzaminy i kształcenie, najgorsi do zwolnienia. Pomyślałem sobie, że brutalizacja życia w Polsce sięgnęła zenitu. Zastanowiłem się, jakich to kijów używa się, baseballowych czy innych, i jakich dyrektorów w ten sposób się okłada kijami. Dość żartów, przechodzę do bardzo ważnego tematu. Pozwolicie Państwo, że najpierw przeczytam wyjątki z tego artykułu, a następnie pozwolę sobie skomentować ten artykuł. Projekt ustawy o szpitalnictwie, która ma wprowadzić fundamentalną reformę polskich szpitali, zakłada m.in. daleko idące zmiany dla ich dyrektorów. Wprowadzimy wymóg egzaminu państwowego dla menedżerów, zapowiedział minister zdrowia Adam Niedzielski. Jakie dokładnie wymagania przyniesie dla nich ustawa? O zmianach dotyczących nowych wymagań dla osób kierujących szpitalami minister zdrowia Adam Niedzielski mówił podczas konferencji prasowej 30 grudnia 2021, na której przedstawił projekt ustawy o modernizacji i poprawie efektywności szpitalnictwa. Nowe wymagania wobec dyrektorów szpitali to niektóre z wielu zmian, jakie miałaby wprowadzić ustawa w zarządzaniu szpitalami. Pan minister Niedzielski powiedział: będziemy chcieli sprofesjonalizować kadrę zarządzającą, wprowadzimy wymóg egzaminu państwowego. Żeby zarządzać tak dużą jednostką jak szpital, nie można opierać się na intuicji, to musi być dobrze przygotowany menedżer, który wykorzystuje różne zaawansowane narzędzia kontrolingowe. W uzasadnieniu do projektu ustawy wprost stwierdzono, że jej projektodawca, czyli minister zdrowia, zidentyfikował problem, jakim jest nie zawsze wystarczający poziom kompetencji menedżerskich osób zarządzających podmiotami szpitalnymi. Dlatego minister zdrowia uważa, że dyrektorem szpitala może być wyłącznie osoba wpisana na listę menedżerów prowadzoną przez prezesa Agencji Rozwoju Szpitali. Aby zostać wpisanym na listę menedżerów z uprawnieniami do zarządzania szpitalami, należy wykazać się doświadczeniem na stanowisku kierowniczym oraz wyższym wykształceniem, zdać państwowy egzamin organizowany przez ministra zdrowia albo ukończyć studia podyplomowe Master of Business Administration, z tym, że muszą to być studia MBA w ochronie zdrowia.
Ponieważ ja mam wyższe wykształcenie, od 33 lat mam dyplom lekarza medycyny, a od 22 lat mam dyplom MBA, bo ukończyłem podyplomowe studia Master of Business Administration, to proponowane zmiany przez pana ministra Adama Niedzielskiego bardzo mnie ucieszyły. Ja swoje najlepsze lata w czasie mojej długiej kariery zawodowej spędziłem w Polsce. Między 25 a 40 rokiem życia przez 15 lat pracowałem na różnych stanowiskach i w różnych firmach. Od lekarza chirurga na oddziale chirurgii ogólnej Szpitala Bonifratów w Krakowie, po lekarza rodzinnego w pierwszej kontraktowej praktyce lekarza rodzinnego, którą sam zorganizowałem i podpisałem kontrakt z wojewodą krakowskim jeszcze przed erą kas chorych. Pracowałem również jako przedstawiciel naukowy w firmie farmaceutycznej jednej z pięciu największych Big Pharmy, gdzie poznałem nowoczesną kulturę organizacyjną. Pracowałem również jako Business Development Manager w Medicoverze, gdzie w czasie wyjazdu studyjnego do USA poznałem nowoczesną organizację amerykańskiej służby zdrowia w tym najbogatszym kraju świata, Health Maintenance Organization. I w końcu byłem dyrektorem i prezesem zarządu dużego prywatnego centrum medycznego w Krakowie. Mając za sobą te bogate doświadczenie zawodowe w Polsce, 15-letnie i później 18-letnie doświadczenie zawodowe jako lekarz rodzinny w Szwecji. Prosty allmänläkare na prowincji szwedzkiej. Pozwalam sobie na następujący komentarz do zmian, które zachodzą w polskiej służbie zdrowia. Czy proponowane przez pana ministra Adama Niedzielskiego zmiany oznaczają koniec nepotyzmu, a początek profesjonalizmu w zarządzaniu polskimi szpitalami?
Odnoszę wrażenie, że polscy wysocy urzędnicy państwowi i politycy podlegają magicznemu myśleniu. Wystarczy napisać ustawę lub rozporządzenie i rzeczywistość zmieni się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Kiedy wyjeżdżałem z Polski, premier polskiego rządu obiecał gruszki na wierzbie i zapewniał, że jak on obiecuje, to te gruszki na wierzbie wyrosną. Oczywiście nie wyrosły. I ja nie dlatego emigrowałem z Polski, że w Polsce nie rosną gruszki na wierzbie, tylko byłem sfrustrowany tym, że moje wykształcenie, moje doświadczenie nie wystarczy w Polsce do tego, żeby być dyrektorem, prezesem zarządu, bo te stanowiska były zarezerwowane dla kolegów i koleżanek z partyjnego rozdania. W Polsce chyba wszyscy wiedzą, na czym polega rekrutacja na stanowiska kierownicze w spółkach Skarbu Państwa oraz w szpitalach publicznych. Owszem, odbywają się konkursy, ale jak te konkursy wyglądają, to jest tajemnica Poliszynela. Wygrywają ci, którzy mają wygrać. I tak jak wspomniałem wcześniej, dyrektorami zostają koledzy i koleżanki z partyjnego rozdania. Czy Agencja Rozwoju Szpitalami nie będzie kolejną agencją towarzyską w rozumieniu agencji towarzyszy partyjnych? Zastanawiam się, czy zamiast tworzyć urzędnicze byty typu Agencja Rozwoju Szpitali, nie lepiej rekrutować dyrektorów szpitali przy pomocy firm headhunterskich? Jestem przekonany, że w firmach, które działają w realiach rynkowych, jest mniejsze ryzyko nepotyzmu, kolesiostwa niż w szpitalach publicznych czy w innych firmach państwowych. Dziękuję Państwu za uwagę i do następnego razu. Do widzenia.